Dzień dobry Polsko! Witam Was bardzo serdecznie z jednej z zimowych stolic tego przepięknego kraju, mianowicie Polana Jakuszycka. To tutaj już od czterdziestu pięciu lat odbywa się bieg piastów. Zresztą sami widzicie, dookoła mnie wszyscy biegają na nartach. W gotowaniu najbardziej kocham przekraczanie jakichkolwiek granic. Dlatego biegnę teraz do kuchni, by znowu sobie podnieść poprzeczkę. A Was zostawiam z moim gościem, dla którego przekraczanie granic w sporcie jest codziennością.
Trasa biegu, e, bieg tak zwany Trójkąt Sudecki, mm, rozpoczynający się z Sobótki, mm, z winnicy Celtica. E, w tym samym miejscu jest start i meta, e, poprzez Ślężę w kierunku Śnieżki, e, Śnieżnika i e, wraca się z powrotem do Sobótki. Trasa liczy trzysta siedemdziesiąt siedem kilometrów. E, nie jest znakowana, biegnie się według szlaków. Te szlaki tam płynnie przechodzą z jednego koloru w drugi. Założenie jest pokonać ją w stu godzinach. Jednak troszkę się warunki poprawiły, troszkę przyszła odwilż, więc udało się to zrobić szybciej. Tak jak wspomniałem, za-, zakłada się sto, sto godzin, mi udało się to zrobić w osiemdziesiąt osiem i pół godziny, czyli można powiedzieć niecałe cztery dni.
Daniel to prawdziwy fenomen, ale przecież sportowcem może być każdy. A jak zacząć? No, oczywiście, najlepiej od naturalnego, pysznego śniadania. Ja dzisiaj mam taką propozycję. Placek śniadaniowy, który jest zrobiony na zsiadłym, kwaśnym mleku. Do tego w środku w tym placku są ziemniaczki, jest marchewka, a na wierzchu pasta z bryndzy i pieczonego czosnku. Leży to też dosyć spora ilość warzyw w postaci sałatki z rukoli. No ale to nie jest tutaj najważniejsze, bo najważniejszy jest produkt z linii Tarczyński naturalnie, mianowicie frankfurterki wieprzowe. Jeżeli chcielibyście zrobić sobie w domu taki placek z frankfurterkami, to tutaj jest przepis. Albo wbijajcie na naszą stronę naturalne poranki kropka p l, gdzie znajdziecie jeszcze więcej pysznych przepisów. Mogę Wam obiecać, że po takiej rozgrzewce od razu ruszycie do biegu. A tymczasem może zobaczycie, co robi Daniel, który przebiega w ciągu czterech dób trzysta siedemdziesiąt siedem kilometrów i spala podczas tego biegu ponad trzydzieści tysięcy kalorii.
To znaczy się, ja nie przygotowałem się specjalnie jakby po ten bieg, po prostu trenuję to, co robię na, na co dzień, czyli bieganie, siłownia, crossfit, e, e, czasami rower połączony z regeneracją. Sukces to składowa wielu rzeczy i, i można po, trochę to porównać do jakby puzli, między innymi właśnie bardzo ważne jest jedzenie. E, ja ogólnie zdrowo się odżywiam. To odżywianie jest ważne z tego względu, że powoduje, że człowiek szybciej się regeneruje, ma też w czasie biegu po prostu więcej siły.
Skończmy z mitem, że dieta śniadaniowa dla sportowców jest pełna wyrzeczeń. Po prostu najważniejsze jest, aby jeść mądrze. Tutaj jedna z moich ulubionych propozycji śniadaniowych, mianowicie pyszny, gęsty jogurt, na którym jest umieszczone jajko sadzone. Wszystko jest polane palonym masłem i do tego kabanos wieprzowy tarczyński naturalnie z szynki, który jest podsmażony właśnie na tym masełku. Żeby było jeszcze bardziej odżywcze, no to do tego jest mała sałatka z batatów i innych lokalnych składników. Jeżeli chcielibyście przygotować sobie takie fajne, proste śniadanie, to tutaj jest przepis. Albo po prostu wbijajcie na naszą stronę, do której tutaj macie link. Dziękuję Wam bardzo, że byliście z nami przez ten cały zimowy czas. Koniecznie sprawdźcie wszystkie przystanki na naszej trasie. Do tego wejdźcie na YouTube'a i subskrybujcie nasz kanał. Albo obserwujcie stronę naturalne poranki kropka p l, gdzie znajdziecie mnóstwo inspiracji na pyszne, naturalne śniadania. A tymczasem trzymajcie się zdrowo, no i sportowo.